Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć fabułki. W dzisiejszym odcinku zrobimy kolejną misję i to będzie jakieś zabójstwo. Ja już nie w ogóle nie kojarzę tych zabójstw, więc niestety no, będziemy się domyślać powoli. To to są za zabójstwa. A my idziemy za co to za zabójstwo jest. Jakie to zabójstwo mniej więcej. Jedziemy zobaczyć. No my jedziemy zobaczyć, co to są za auteczko.
Hey, you don't see me driving here?
Jedziemy po zabójstwo. Ale to zapierdziela dużo, ty. Nie, to jedzie, widzę na oko. Ale jaja. No, Frank też daje nam zlecenie na, na, za telefon. Jaka jest kolejna misja?
It's me, dog. Where we at?
We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under.
And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right?
Czemu on nam to daje, widzowie?
You would think he'd done this before.
No nie wiem też do końca.
According to Bonelli's cell phone, he's at the construction site downtown.
It's done.
One small problem. My source squealed. Bonelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle.
Co to za misja jest? Ojej, plac budowy. Ej, no to powiem wam szczerze, że nie kojarzę. Już na pewno. Coś na placu budowy. No to jedziemy. Tam mówię, że trzeba mieć dużo broni, to pierdzielę.
Oh, shit.
Snajperkę mam. Także no.
Snajperka, więc raczej mi wystarczy. No to jest nawet fajne. No Frank też on daje nam zlecenia na telefon, więc no cóż. No to ja nawet się nie zorientowałem w ogóle, bo Frank daje, Lester nam dawał i nam teraz, i teraz nam daje Franklin, nie? Plac budowy. O kurde.
There's a fucking price on me, and you're telling me to calm down?
E.
I'm gonna stay near the chopper. You dumb fucks do your job.
Aha, może kojarzę, ale ja jeszcze nie kojarzę mniej więcej. Nie no, nie kojarzę. Chociaż kurde coś kojarzę teraz, tak patrzę. Mniej więcej coś kojarzę, ale nie do końca. No nie wiem, jaka misja była. Jak my tam mamy wejść, widzowie? Może to rozwalić trzeba jakoś. Czy coś. Poczekajcie.
We got an intruder! Any more you bitches wanna get in my way?
No i kurde, mogę go od razu zabić, nie? Ale kurde, nie kojarzę tej misji mniej więcej. Ciekawe, czy taka frajda będzie w G T A Online, jakaś taka podobna. Taką winą zapierdzielać.
Where's Enzo? Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to. I'm putting you out of business, motherfuckers. You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down.
No, musimy się troszeczkę odprężyć.
I ain't playing here. Where the fuck is Bonelli?
No, idziemy dalej. Nie kojarzę tej misji w ogóle. Ja, ja tej misji nawet nie kojarzę, kurde. Pierdziel takie misje, ja pierdziu. Hmm.
Oh shit, there he is! Stay on Enzo! How is he not dead yet?
Ja nie wiem, czy ja mam spadochron mam. Tam leci w dół. Się rozbije? Nie wiem, czy się rozbije nawet, ale no zobaczymy. Ale nie wiem, czy ja mogę nawet wyskoczyć, widzowie. Teraz tego, tego spadochronem. Zaraz spróbuję wyskoczyć. Mogłem to na cicho zrobić, ale nie zrobiłem tego na cicho. A, bo to na sam dół mi zleci, dobra. No i fajna frajda z tym, fajnie się z tym bawić, bez kitu. No i zginąłem, ja pierdzielę. No co za jełop? No i co teraz, muszę się znowu bić? No nie pierdziel. Dobra, dlatego żeby nie zginąć w jakiś głupi sposób.
Ale mordeczki. A fajnie to wygląda, jak tak zjeżdżałem sobie na dół. To jest mega fajne akurat. Taki fajny transport. Nie ukrywam. Na czym to w ogóle zjeżdża? Na niczym chyba. Ja nie wiem, czy serio bał tak zjeżdż, wjechać do, do góry. Jak była taka atrakcja, to ja bym się serio bał. Taką windą, która jest otwarta od, od góry, nie? No to naprawdę jest zrąbane. No tu nie mogę wyjść, ja muszę tylko tutaj stąd wyjść. Dobra, git. Jak ja mam teraz stąd wyjść? No, bo jestem zabójstwo na telefon w ogóle też.
It's taken care of, but man, that shit went south.
I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin.
Więc to będzie kolejna misja? No tutaj misji nie kojarzę w ogóle, więc niestety sorry. Nie kojarzę tej misji niestety. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki.